Cześć. Ostatnią swoją nagrywkę skończyłem stwierdzeniem, że wszystko, co żyje, umiera. Ale też odradza się na nowo. Nie ma może na to jakichś naukowych dowodów, ale mam w to wiarę. I zapraszam Cię dzisiaj na odcinek tematyczny o substancjach psychoaktywnych, używkach czy narkotykach. Dobrze, że już ich nie używam. Bardzo mi z tym dobrze i nie zamierzam tego zmieniać. Aczkolwiek czas pokaże. No bo wszystko się zmienia. Byleby tylko w dobrą stronę. Dobra, pierwszy tekst na dzisiaj pod tytułem Zmartwychwstanie szóste. Mordęga, czas w potęgach, wyniszcza mnie ta włóczęga. Ten skowyt wypisany na twarzy klubowej wytwornej zabawy. Wybraliśmy to przecież sami. Błądzić w zaszczytach, przygryzać języka, szkliwo zębów kruszyć. To nie bajka, a szczęka chce fajka. I nie będzie to wielkim odkryciem, gdy poczujesz, że uchodzi z ciebie życie. Lecz przecież wiesz, jak je odzyskać. Zamknięty w toalecie, prochem uderzasz w śluzówkę. Znów jesteś bóstwem, zmartwychwstanie szóste, wychodzisz i bawisz się sobą. Twoje życie to struś, a tyś jest kojot. Napisałem w 2016 w Lemington Spam. Ten wiersz to wrażenie po Sylwestrze spędzonym w klubie w tymże mieście. Kolejny tekst na dzisiaj. Nikotyna. Znów ta podła nikotyna, znów władzę swą rozwija, w mojej głowie się rozbija, mam ochotę i jej nie mam. Co za brednie, co za ściema, sam sobie zdrowie odbieram. Gdzie jest nałóg, tam ból i cierpienie. Czas znów wolno płynie. Czy to paradoksalne stwierdzenie? Gdy go kochasz, on ucieka. Gdy go nie chcesz, każe czekać. Nikotyna, nikotyna, kawał życia mi towarzyszyła. Trzeba powstać, z tym się rozstać. Wyciągnij wnioski, mówią. Działaj rozsądnie, mówią. Lecz ja mówię, to ci nie pomoże. Musisz zmierzyć się z swym głodem, przejść przez strach, złość i nudę. Już więcej do pyska tytoniu w bibułce nie wciskać. 2015 Lemington Spam. O, długo już ta nikotyna. Walka trwa, od miesiąca ponad nie jaram, ale Nigdy nie wiadomo. Kolejny wiersz nazwałem Whisky. Chciałbym coś wypić. Ciągle mnie to kusi, by alkohol kupić, życie w sobie zdusić, wodze wszelką puścić. Igram sobie dosyć, wypite długie wiosny i choć młody jestem, dekadę procentów już wychyliłem. Przy tym paliłem, teraz nie palę, jarałem, nie jaram, chlałem i chleję. Znów rano będzie trzeźwienie, a po południu czeka mnie zmartwychwstanie, siebie na nowo poukładanie. Choć nie wkładam kamieni do głowy, to jutro będę miał w niej grube tony. Poczuję te głazy na karku, oj ciężko będzie wstać. Choć już 10:00 na zegarku i do spania by na to wypadało, wciąż mnie to kusi, by te ciemne myśli zdusił i pozbył się uczucia chęci, co należy do tych nieprzyjemnych. Nie lubię, gdy mam mało w czubie, poranków jeszcze bardziej nie lubię, pozwól whisky, dziś cię poślubię. 2014, Dampfer Mlyn, głęboki alkoholizm. <laughs> Napisany w tym roku w Gostyniu. No ja ogólnie jestem leniwy, ale tego tekstu nauczyłem się na pamięć. Albo po prostu tyle razy już go powtórzyłem, że umiem go. Przypomnienie. Chcę znów dać czadu, dobrać się do serotoniny składu, zjeść trochę towaru. Już zapomniałeś, co tak naprawdę dawało chwilę przyjemnego haju, rozkoszy rozlania na całe ciało. Sztucznie z mocy kryształu wypalić swoją tygodniową radość jednej nocy diabelskiego karnawału. Lecz gdy czar się kończy, to mrok zaczyna żądlić. Marzą ci się cuda, lecz rzeczywistość jest zbyt trudna, byś w ogóle spróbował wcielić w czyn swe słowa, przelane z mocy haju, co rozeszły się bez echa po tym melanżowym ruczaju. Ty na chwilę byłeś w niebie, myślałeś, że w tym odnajdziesz siebie, poznałeś masę przyjaciół, <laughs> lecz gdzie oni są, gdy towar się wytracił, a ty zamknięty sam w pokoju walczysz z paranoją i wiesz, że zasnąć się nie uda, bo ostatnia rajka była ciut za długa, tak więc walisz sufitówę, a skupienie się na czymkolwiek graniczy z cudem, jesteś cały rozedrgany, na myśl przychodzi porno i robisz to tak długo, aż ostatni nabój nie zostanie wysmarkany. Potem w swej depresji uciekasz się do amnezji, którą zapewniają wielogodzinne sny, dzwoni alarm. To już poniedziałek z rana, rzeczywistość cię powala i głowa cała obolała, zupełnie tak, jakbyś przyjął na twarz kopa od Bruce'a Lee i wleczesz się w tej presji podyktowanej przez smak pieniędzy, by płacić czasem swej egzystencji za ten narkotyczny spływ, lecz niestety on rozlewa się w piekielne odmęty. Więc jeśli nie chcesz w Hadesie pokres życia gnić, przestań kurwa w to uciekać, zacznij w końcu żyć. To tyle z tych tekstów na dzisiaj. Cieszę się, że nagrałem ten.
Ten tematyczny odcinek nie jest w sumie to łatwe przyznać się do tego, że ma się problem z czymś. No ja z tym problem, nie chcę w to już więcej nigdy wchodzić, aczkolwiek czas pokaże, no bo nie wiadomo, można nie robić tego długo, a potem jedna sekunda, chwila opuszczenia gardy i się dostaje taką serię porządną i potem się dochodzi do siebie tydzień albo dwa. Ogólnie coś może jeszcze powiem do tego. No używanie tych wszystkich substancji to jest autodestrukcja, nie? W jakiś sposób. No wiadomo, kiedy się z tym przesadza, no bo jak jest to jakieś tam kontrolowane, czy tam w małych ilościach, to jest, no, można powiedzieć w porządku, chociaż no wiadomo, że każdy ma tam swoją opinię, ja mówię swoją opinię, nie? Dla mnie to jest autodestrukcja, powolne samobójstwo, czyli najcięższy grzech karmiczny. No i nie chcę tego robić. Zaraz powiem coś jeszcze o alkoholu. Ogólnie woda, nie? To jest chyba najsilniejszy narkotyk, jaki kiedykolwiek próbowałem. Po niczym innym mi się nie urwał film, po niczym innym nie robiłem, nie odpierdalałem takich rzeczy, po niczym innym się nie traci tak kontroli, po prostu jak po tym. I co? I substancja dostępna w każdym sklepie, na każdym rogu praktycznie możesz sobie kupić, nie było do 18 roku życia. Ja tam zacząłem chlać, jak miałem chyba z 12. Więc proszę, wystarczyło podejść do pana Tadzia, czy tam Zbyszka, czy tam kogoś jeszcze i poprosić, kupę wody. Dobra, najsilniejszy narkotyk ogólnie jest taka lista narkotyków, jest taka lista narkotyków, które są najbardziej szkodliwe. No i w pierwszej dziesiątce obok heroiny znajduje się alkohol, znajduje się nikotyna, no bo statystycznie zabija tam najwięcej ludzi, nie? I jest przede wszystkim szeroko używana, no kurczę, każdy prawie. No może są tam jakieś wyjątki, ktoś, kto nigdy nie pił albo nie palił, ale no raczej większość, no chociaż większość to idioci, więc nie będę tu już więcej mówił o <laughs> większości, chociaż pewnie i tak się na tym złapię. No dobra, alkohol. Podczas produkcji alkoholu, kiedy on powstaje, no to wiadomo, jakieś bakterie jedzą tam cukry i potem jak zjedzą to, to robią kupę i siku i to jest właśnie alkohol w sumie.
Arabska nazwa alkoholu to jest alkohol. Gul to jest taki jakby potwór, umarlak. I przetłumaczenie nasze to napój wysysający ducha. Duch, Spiritus Sanctus, łacińska nazwa, coś podobnego, nie? Więc pijesz na początku, to ci rozweseli trochę ducha, ale wypijesz trochę więcej, to dusza, po prostu ciało jest tak zatrute, że dusza uchodzi z ciała i wtedy ciało jest puste, mogą sobie wejść różne byty niskoenergetyczne. No i potem następnego dnia dowiadujesz się, co odpierdalałeś, ale co to ty odpierdalałeś? Jakaś część twojej istoty, no ciało, nie? Bo twojej duszy tam wtedy nie było raczej. No bo ja bym nigdy tych rzeczy nie zrobił, które niby zrobiłem. No ale to ja zdecydowałem, że tyle wychleję, nie? Nikt mi do pyska nie wlewał nigdy. I mam nadzieję, że nikt mi już więcej nie wleje. Na tym kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego. Cześć.